Cześć, witajcie, z tej strony Mati, witam was już w czterdziestym drugim, czterdziestym czwartym odcinku z Robloxa. To jest Hello Neighbor. Ta alpha druga, ta część druga. Bo nie mi się jest nagrywać część drugą. I też możecie pisać wskazówki w komentarzach. Nie wiem, czemu nikt nie napisał, ale dobra, nieważne. Ej, dobra, nie wiem czemu, naprawdę, nie wiem czemu nikt mi nie napisał. Jak klikam, to właśnie biorę kosz i też będę mógł właśnie tak otwierać te drzwi. Jakby jak chodzę, to też mogę to wziąć i tutaj puścić, ale nie chcę. Chcę... Okej, mam nadzieję, że mnie nie zabije, bo się zdenerwuje, a nie chcę. I... No i dobra! Głupi Hello Neighbor! Głupi Hello Neighbor. Dobra, już widzę, że że denerwowanie w tym odcinku, nie wiem, spróbuję poodkrywać jakieś zagadki. Ten Hello Neighbor jest jakiś dziwny. Teraz mnie ciągle zabija! Hello Neighbor tam jest! I tam jest ten Hello Neighbor. Nie chcę się na niego natknąć. Bo jak mnie zabije, to się zdenerwuje, a nie chcę. Gdy na szafach nic nie ma, tutaj może coś w tym obrazie jest? Nie, nic nie ma. Yy, Okej. Dobra, nic nie ma w tym obrazie. <clears throat> Okej, nie, nic nie ma w tym obrazie, nie chcę się denerwować. Głupi Hello Neighbor mnie denerwuje. Co ja zrobiłem? Ej, tu nic nie ma. Wziąłem kosz, Hello Neighbor gdzieś zniknął. Okej, nie ma tego Hello Neighbor, nie wiem, gdzie on jest. Czemu nie mogę otworzyć tych drzwi? Czekajcie. Mogę otworzyć? Nie mogę. Gdzieś przestraszyłem go się trochę. Dobra, ja muszę poodkrywać jakieś miejsce. Tu zamknę drzwi za sobą. I tutaj coś, czerwony klucz, w sumie jeszcze widziałem. I zebrałem, tylko nie wiem, gdzie on, tylko kurde, gdzie się zbieram. Możecie mi napisać w tej pierwszej części, w drugiej możecie mi napisać yy, tą jakąś wskazówkę, nie wiem, czy mi nie napisał, jak chcecie, to możecie napisać, bo ja nie wiem, nie, nie wiem, o co chodzi. W kolejnym odcinku już też yy, tak w ogóle będzie F NAF z tymi, z tymi punktami. Okej, co to jest? Co to jest Hello Neighbor? Nie! Kupi Hello Neighbor! Nie!
Okej. Okay. Przestraszyłem go, ale go tu nie ma. To dobrze, nie będę otwierać tych drzwi. Też nie będę się ujawniać. Da się otworzyć, okej, da się otworzyć te szafki. A, nie wiem. Czekajcie, bo tu coś jest. A, to jest to od zlewu, ta rura, co jest pod śmietnikami. Okej, nie wiem, ja przynajmniej takie coś mam. Znaczy, to każdy takie coś je, każdy takie coś ma chyba. No nie wiem, ja przynajmniej takie coś mam. Dobra, nieważne. Da się otworzyć tą mikrofalę? Mikrofalówkę? Okej, da się! Ja myślałem, że tutaj coś będzie, a tutaj nic nie ma. Nie wiem, czy... Czekajcie, może ja sobie zostawię to otwarte, żebym już miał to otwarte, żebym nie musiał otwierać. To już sobie to otworzę, te szafki. I lodówkę da się? Czemu w lodówce nic nie ma? Czekajcie, co to jest? A, to są drzwi takie, ten drzwi po prostu. Dobra, teraz tutaj, czekajcie, to zamknę tą lodówkę. A to otworzę, też nic nie ma. Tu jest jakiś wazon. To go tam wyrzucę. Czy w ogóle z tego, jak ja rzucam wazonem, to się później pudełko bierze. Nie wiem, to jest takie dziwne, czy jakby z tym wazonem pudełko jest złączone, czy coś, nie wiem, o co chodzi, dobra, nieważne. Yy, no i dobra. Nie wiem, nikt mi nie napisał, możecie mi napisać w, co w trzeciej części już spróbuję przejść, możecie mi właśnie napisać poszlaki. Czekajcie, może coś... Nie no, tu nic, ja raczej z tymi talerzami nic nie musiałem... Nie muszę zrobić! Z krzesłami mogę rzucić te krzesła? Okej, myślę, że będzie znów ten sam problem, co że ja będę z tym krzesłem chodzić. Ale nie, okej, to dobrze. Rzucę w okno. Okej, rozbiłem mu te okno, nie wiem. Nie! Widzicie, przestraszyłem, a to siebie samego. Czekajcie, tam Hello Neighbor jest. Nie chciałem tego. Tego głupiego krzesła. No nie! Głupie krzesło! No głupie... Głupia doniczka! No głupia doniczka na kwiaty! Puść tą doniczkę głupią na kwiaty. Uuu. Dobra, wiem też, że otworzę te drzwi, które on, które ja otworzyłem, bo też żebym się nie mylił. Nie wiem, on mnie raczej nie będzie łapać. Mam nadzieję. Hello Neighbor, nie wiem, gdzie on jest. Czekaj, bo ja nie chcę mieć tej, tej, tego, tego dziwnego. Nie chcę mieć tego. Puść to. Głupia doniczka na kwiaty.
Głupia doniczka na kwiaty. Głupia doniczka na kwiaty. Głupi Hello Neighbor! Czekajcie, czy on to znaczy, że on tutaj jest gdzieś? Nie, to są światła! Z samochodu. Czekajcie, co mnie ten... Ja nie wiem, przepraszam, że tak krzyczę, ale się po prostu denerwuję, no co się dzieje? I co się dzieje? Czemu ja umieram? A, od tego jego, od tego jego pułapki, okej. Okej, dobra, ja mu to wyłączę. Co się stało? A dobra, bo ja umieram od tego jego pułapki, okej, dobra. Już myślałem, że to od niego, ale jednak nie, nie wiem, to jest głupie. Czekajcie. Może ten... Zresetować charakter. Bo coś się zbagowało, okej, może w sumie też bym poszukał jakiejś zagadki w naszym domu. W sumie nigdy, nie wiem, no byliśmy tutaj nawet. I teraz jakby to jakieś więzienie wygląda, da się w tym przymknąć, on pewnie też może, ale nie wiem. Światło działa, tylko tutaj go zapalone, jak tak, to to widać. Jak zapalam, to też widać, no w sumie fajnie to jest zrobione. Okej, to ten wazon, spróbuję, wezmę go. Nie, teraz wejdę do tego sąsiada, ale też u siebie poszukam jakichś rzeczy. Jak zanim wejdę, znaczy w sumie i tak weszłem już, ale... Okej, to jest latarka, zapomniałem o tej latarce. Tak w ogóle jak ja muszę... Jak ja w ogóle mam tą latarkę założyć? Czy klikać, czy... Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, to jest jakieś dziwne, jakieś zbagowane. Znaczy, no nie, jest takie oryginalne chyba w Robloxie, Alpha druga, może... Dzisiaj będę szukać czwartą Alphę i dzisiaj będę prosił się i nagrać się właśnie będę szukać tą Alphę drugą. Znaczy tą Alphę czwartą, przepraszam, bo pomyliłem się. To dzisiaj będę szukać tą Alphę drugą, znaczy tą czwartą. Czemu się mylę ciągle, nie wiem, dobra, nie, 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 dobra, nieważne. Okej, no Hello Neighbor nie ma, to nawet jeszcze lepiej, bo się mnie wkurzył. Okej, nie wiem, to jest jakaś klucz na jakąś kłódkę, nie wiem, gdzie te klucze są? A czekajcie, bo tu jest jakieś takie coś do wejścia tutaj. Okej, tego nie założyłem, czy ja móc to koszem po prostu ruszyć i sobie to wywalić?
Nie wiem, czemu ja podniosłem ten wazon, a wywaliłem pudełko. Dobra, dobra, nieważne. Gdzie coś nie, czekajcie, no tu. Myślę, że jakby klucz jest. Nie wiem, gdzie ten klucz jest. Nie, muszę dokładnie wszystko przeszukać, bo czego jeszcze szukałem? To wszystko szukałem. Może tu? Nie, to jest telewizor. Właśnie wziąłem ten telewizor. Nie! Głupi Hello Neighbor! Czekaj, czy on nie może otworzyć drzwi? <laughs> Nie może otworzyć drzwi. Gdzie on pobiegł? Dobra, nieważne. Zamknę te drzwi, żeby on tu nie przyszedł. Gdzie on jest? On się kręcił. A, bo się kręcił, a obok domu. Dobra, nieważne. I właśnie... I nie wiem, co ja mam dalej robić. Czekać, może tu coś jest takiego, co... Nie no, tu nic nie ma. I tu jest piecyk, którego nie wiem, nie mogę otworzyć. Może mi coś napisać właśnie wskazówki, co ja mam tu robić, bo ja nie wiem, naprawdę. Może tutaj coś posiągnąć? Nie. A tutaj też nie, no. O co chodzi, to ja nie wiem. Okej, dobra, nieważne. Okej, yy... Nie wiem. Nie wiem. Uff, nie wiem, kurna, głupi Hello Neighbor. Nie chcę, żeby mnie zabił się. Wkurzę, bo się zdenerwuję, okej. Okay. A czekajcie, bo tu on ma też szopę. I tą górę, to ja sobie pójdę dzisiaj na, teraz na tą górę. Czekajcie, coś ustawiłem. Dobra, nieważne. Wchodź tu! Tu przyjdzie zaraz. Okej, da się, a w sumie już to sprawdzałem. Nie wiem, na górę można wejść sobie tak o, w sumie. A nie wiem, to tak chyba w normalnym też Hello Neighbor może gra, y, można wejść, ale nie wiem. Już zapomniałem, dawno nie grałem. No, no i tu jest dalej jakiś taki ten, gdzie ja mogę sobie wejść po prostu normalnie i nie wiem, parkura sobie porobić z nim. Znaczy, nie wiem, dziwnie powiedziałem. Dobra, nieważne. Nie wiem, kurna, głupi Hello Neighbor. Tutaj, czekajcie, może coś w jego samochodzie coś jest ciekawe. A może w kominie? A może, czekajcie, może do komina wejdę. A może w sumie? To jest pomysł. A, tam jest tylko czerwono, czarno. Nie, wolę się upewnić. No tak.
Yy, Okej, okay, nie wiem, o co chodzi. Więc kupi Hello Neighbor. Znaczy o ten sąsiad, a nie... A nie, że... Ta gra. Ta gra fajna jest, ale... Czekajcie, mogę do niego zadzwonić dzwonem tak w ogóle? Nie wiem, czy coś słyszeć będę. <laughs> Dobra, nieważne. Okej, ten... Czekajcie, może coś za obrazem jest? Nie wiem, nie ma tego Hello Neighbora. Nie, może tutaj w, w trzeciej części może to nam się spróbuje odblokować, ale to trzecia część będzie za tydzień, za dwa tygodnie. Nie wiem, za ile, bo jeszcze będzie dużo innych fajnych trybów, na przykład ten sam z tymi nocami dzisiaj. I to już dzisiaj na... I to już dzisiaj na sto procent. Znaczy dzisiaj wiem, że... Nie, znaczy nie wiem, czy na sto procent, ale wiem, że na sto procent dzisiaj będzie jakiś tryb w, w nocy. Znaczy, że właśnie dzisiaj będzie jakiś na sto procent jakiś tryb. Jeszcze. Mi chodzi, ale nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem. Dobra. Nie wiem, gdzie ten Hello Neighbor jest. Nie ma go, nie widzę. Gdzie ten Hello Neighbor? Hello Neighbor. I nie wiem, dobra, nieważne. Nie wiem. Dobra, tam... Nieważne. W ogóle to jest, że mogę wejść sobie tak N. Znaczy tak N, no tak o. Nie wiem, co ja przy chwili powiedziałem, przepraszam. Znaczy, dobra, nieważne. Ten Hello Neighbor tu chodzi. Gubi Hello Neighbor! Gubi Hello Neighbor. Okej, dobra, nie, ja sobie kończę ten odcinek. Kolejny też będzie w sumie trwać piętnaście minut. Kolejna część w ogóle będzie trwać piętnaście minut. Takie... Hmm, dobra, nieważne. Kończę ten odcinek. No, na razie. I cześć. Jutro, dzisiaj też może będzie jakiś tryb z Robloxa. Może ten sam z tymi punktami. No, czekajcie po prostu. No i cześć, na razie. Cześć.